Oto lista, lista startowa biegu na trzy tysiące metrów z przeszkodami. Pań, ostatnia konkurencja pierwszego dnia Mistrzostw Polski we Włocławku. Zgodnie z tym, co mówiłem, dziesięć zawodniczek zostało zgłoszonych do rywalizacji, w tym trzy medalistki z roku ubiegłego: Natalia Bielak, Julia Koralewska i Agnieszka Chorzępa. Najszybsza z grona zgłoszonych do tego biegu zawodniczek Julia Koralewska z A Z S U A W F I S Gdańsk z numerem startowym dwieście sześćdziesiąt siedem. Ona w Oleśnicy uzyskała dziewięć minut czterdzieści osiem sekund i dziewięćdziesiąt dwie setne, co e, tak jak w przypadku Macieja Megiera i jeśli chodzi o miejsce, jeśli chodzi o miejsce na e, listach europejskich, jest to samo, to znaczy piąte.
dziesięć zawodniczek, Marzena Rozpędzik z Czapli Białe Błota, Justyna Kurasz z A Z S Poznań, jej koleżanka klubowa Julia Pawełczyk, Monika Kuźniar z Resovii Rzeszów, Emilia Mikszuta ze Startu Nakło, Weronika Mikołajewska z G K S-u Żukowo, Agnieszka Chorzępa, A Z S A W F Warszawa, Julia Koralewska, A Z S A W F I S Gdańsk, Natalia Bielak, S M S Szklarska Poręba i Dorota Fałdrowicz, R L T L Optima Radom. Rozpoczęła się ostatnia medalowa konkurencja zaplanowana na pierwszy dzień czterdziestych Młodzieżowych Mistrzostw Polski w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Impreza ta rozgrywana jest we Włocławku.
Agnieszka Chorzępa na tym pierwszym okrążeniu, jeszcze niepełnym, dyktuje tempo całej grupy. Reprezentantka A Z S U A W F Warszawa, trzecia przed rokiem. Za jej plecami Julia Koralewska. Koralewska, którą pamiętamy z Oleśnicy, ale pamiętamy też z akademickich Mistrzostw Polski, które odbyły się w Poznaniu i które pokazywaliśmy na naszej antenie.
Przy okazji męskiego biegu na trzy tysiące metrów z przeszkodami wspominaliśmy no, najlepszego w historii polskiego przeszkodowca, czyli Bronisława Malinowskiego. <laughs> Jesteśmy na tych mistrzostwach we Włocławku. No oczywiście kibice lekkiej atletyki doskonale kojarzą Katarzynę Kowalską, zawodniczkę, która przez wiele, wiele lat, praktycznie przez całą swoją karierę reprezentowała barwy Wektry Włocławek. No i Skoro mowa o młodzieżowych mistrzostwach, no to ona w dwa tysiące piątym roku w Erfurcie i dwa tysiące siódmym roku w Debreczynie zdobywała Mistrzostwo Młodzieżowe Europy właśnie na trzy tysiące metrów z przeszkodami. Ponadto wielokrotnie reprezentowała nasz kraj na najważniejszych międzynarodowych imprezach, a tak jak to zwykle bywa z tymi zawodniczkami, zawodnikami, którzy rozpoczynają rywalizację, przygodę ze sportem na krótszych dystansach, im dłużej trwała kariera, tym te dystanse się wydłużały, no i kończyła w rywalizację w półmaratonach, maratonach czy biegach na dziesięć tysięcy metrów. Mowa ciągle o Katarzynie Kowalskiej, którą we Włocławku doskonale znają i pamiętają.
Ona podczas tych mistrzostw w Debreczynie rekord Polski ustanowiła, który zresztą do dzisiaj obowiązuje, dziewięć minut trzydzieści dziewięć sekund i czterdzieści setnych. Jeszcze kilku sekund Julii Koralewskiej chociażby, która tutaj jako jedyna biega poniżej dziesięciu minut zabrakło, no ale kto wie, być może wkrótce doczekamy się e, złamania tej bariery ustanowionej już szesnaście lat temu. Cały czas Chorzępa, cały czas Koralewska na czele. Koralewska, która w Poznaniu na Ampach złoto na tysiąc pięćset metrów zdobyła.
No a Natalia Bielak na razie daleko, daleko w tyle. No i e, zgodnie, rytmicznie biegnie Chorzępa, a za nią Koralewska. Na razie Chorzępa nie prosi swojej konkurentki o, o zmianę, o podyktowanie tempa. No to na razie w, po przebiegnięciu kilku okrążeń wygląda na to, że będzie miała ogromne problemy Natalia Bielak, o ile w ogóle to jeszcze jest możliwe, żeby doścignąć tę grupkę i, i walczyć o medale. Chociaż oczywiście na tych długich dystansach różne rzeczy działy się i, i, i jeszcze nic nie jest rozstrzygnięte. To oczywiście truizm, to, to wiadomo, że dopóki zawodniczki nie wpadną na metę, to, to o rozstrzygnięciach trudno mówić. Niemniej jednak zaskakująco odległa lokata w tym fragmencie rywalizacji obrończyni mistrzowskiego tytułu.
Kilometr już za e, zawodniczkami, czteroosobowa e, czołówka nam się utworzyła. Mamy jeszcze Mikszutę i Weronikę Mikołajewską, jeśli chodzi o te czołowe lokaty oprócz Chorzępy i Koralewskiej. Próbuje Kuźniar, zdaje się gonić.
A na szóstej pozycji Natalia Bielak. Biegnie samotnie, to też nie jest dobra dla niej informacja, to też nie jest wygodna sytuacja. Najlepiej na razie taktycznie, wydaje mi się, rozgrywa ten bieg Julia Koralewska. Ona też startowała w rywalizacji na dziesięć tysięcy metrów w Mistrzostwach Polski w tym sezonie. No i wywalczyła w kategorii młodzieżowej, czyli U dwadzieścia trzy złoto, a na dystansie, na którym dziś rywalizuje we Włocławku, ale na płaskim i to pod dachem, czyli podczas halowych Mistrzostw Polski w tym sezonie w Arenie Toruń, była najlepsza w rywalizacji zawodniczek do dwudziestego trzeciego roku życia, czyli już dwa złote krążki jej łupem padły w tej kategorii wiekowej. Pewnie ma wielką ochotę na to, by po raz trzeci cieszyć się ze złota.
I nie jest bez szans na to. W Olkuszu też warto dodać, że zdobyła złoto U dwadzieścia trzy, ale zdobyła też złoto w tej open klasyfikacji, nazwijmy to w ten e, sposób. Już e, kolejne okrążenie e, do końca zmierza. Za chwilę już tylko trzy kółka pozostaną zawodniczkom. Cały czas Chorzępa i Koralewska, ale Koralewska zaczyna się tak powoli wychylać zza prawego ramienia Chorzępy. Już nie biegnie za nią, tylko bardziej obok niej.
Mikołajewska trochę dystansu straciła, natomiast jeszcze dzielnie trzyma się Emilia Mikszuta, zawodniczka startu Nakło, choć to są dwa, trzy kroki w tej chwili różnicy pomiędzy Chorzępą i Koralewską, a właśnie Mikszutą.
Chorzępa dziesięć, dziesięć pięćdziesiąt dziewięć w tym roku, dziesięć zero pięć trzydzieści jeden w zeszłym, jej rekord życiowy. Koralewska, przypomnę, dziewięć czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dwa w Oleśnicy. Oczywiście i jedna, i druga z wynikami poniżej minimum na Mistrzostwa Europy w Espoo to minimum to dziesięć minut i piętnaście sekund. Mikszuta dziesięć dwadzieścia sześć, rekord życiowy dziesięć dwadzieścia zero pięć, więc ona jeszcze teoretycznie może powalczyć o ten rezultat.
Tak jest, dwie zawodniczki, które najpewniej, o ile nic nieciekawego, niesympatycznego dla nich się nie wydarzy, za dwa tygodnie będą w Espoo rywalizować w młodzieżowych Mistrzostwach Europy. Teraz na dwóch czołowych pozycjach, jeśli chodzi o walkę o tytuł młodzieżowej mistrzyni kraju. Chorzępa, od początku ona na prowadzeniu, od początku tuż za nią Julia Koralewska, Koralewska, pilnująca swojej najgroźniejszej konkurentki. Natomiast w tak zwanym międzyczasie udało mi się dowiedzieć, co z Oliverem Wdowikiem. Otóż okazało się, że on już po tym biegu eliminacyjnym, w którym miał najlepszy czas dziesięć trzydzieści trzy, to jego nowy rekord życiowy, miał tak zwany dyskomfort, problemy mięśniowe, no i dlatego taka, a nie inna była jego e, reakcja, czy też e, tak, a nie inaczej zachował się w wielkim finale. No i z tego, co udało mi się dowiedzieć, jeśli pojedzie w ogóle do Espoo na Mistrzostwa Europy, mimo wypełnionego minimum, to najpewniej tylko jego starty ograniczone zostaną do biegów sztafetowych.
No, czyli jednak kontuzja niestety wyeliminowała tego, który był najszybszy w eliminacjach w walce o złoty medal, a tymczasem zbliżamy się już do końca przedostatniego okrążenia. W zasadzie zbliżają się panie rywalizujące na trzy tysiące metrów z przeszkodami. Mamy atak Julii Koralewskiej. Zerwała się Chorzępie, wyskoczyła zza jej pleców, wyprzedziła reprezentantkę A Z S-u A W F Warszawa i teraz biegnie do mety po złoty medal. Przedstawicielka A Z S-u A W F I S Gdańsk. Jeszcze tam próbuje coś zrobić Chorzępa, ale ona już ma kilkadziesiąt metrów straty, więc nie ma szansy na to, żeby z Koralewską bić się jeszcze o miano najlepszej w kraju. Koralewska z Chorzępą wygrała przed rokiem i wiele wskazuje na to, że wygra też i teraz, tyle że w poprzednim roku ich walka była taka mocno korespondencyjna i dotyczyła srebrnego medalu, a teraz między nimi rozgrywa się sprawa medalu złotego, a w zasadzie już ten złoty medal rozgrywa się tylko e, za sprawą biegu Julii Koralewskiej, finiszu Julii Koralewskiej, bo e, ona ma, tak jak już mówiłem, kilkadziesiąt metrów przewagi nad Chorzępą. Koralewska mistrzynią Polski, młodzieżową mistrzynią Polski na trzy tysiące metrów z przeszkodami. Czas poniżej dziesięciu minut, a więc wielkie brawa. Chorzępa walczy o złamanie tej granicy, ale się nie uda niestety. I e, jeszcze czekamy na trzecią zawodniczkę na linii mety, to będzie Emilia Mikszuta. Mikszuta z brązowym medalem i wydaje mi się, że z wyraźnie poprawionym rekordem życiowym.
No i limitem wypełnionym na młodzieżowe Mistrzostwa Europy w Espoo.
Też tak.
Julia Koralewska zwycięża, potwierdza, że jeśli chodzi o tę kategorię wiekową, to w tym sezonie jest naprawdę bardzo świetnie przygotowana do rywalizacji. Mimo że nie złamała granicy dziesięciu minut Agnieszka Chorzępa, to i tak może być zadowolona, bo raz, że ma srebro, dwa, nowy rekord kariery, nowy rekord życiowy. No i Emilia Mikszuta, brąz, dziesięć zero osiem pięćdziesiąt sześć, nigdy wcześniej na oficjalnych zawodach tak szybko nie biegała. No i dzięki temu, że Że wytrzymała to tempo. Owszem, dystans między pierwszą, drugą a, a zawodniczką startu Nakło na mecie był dość widoczny. Niemniej jednak wytrzymała to tempo, które od początku narzuciła Agnieszka Chorzępa, które jeszcze na dwóch ostatnich okrążeniach podkręciła Julia Koralewska. No to ma rekord życiowy i ma wypełniony limit minimum na, na Mistrzostwa Europy.
No i ma brązowy medal Mistrzostw Polski we Włocławku. Czwarta do mety dotarła Weronika Mikołajewska, ona też z rekordem życiowym. Piąta Monika Kuźniar, też rekord życiowy. Dużo tych najlepszych czasów, jeśli chodzi o poszczególne zawodniczki. My jeszcze raz widzimy, jak wyglądały finiszowe metry w wykonaniu Julii Koralewskiej, nowej mistrzyni Polski na dystansie trzech tysięcy metrów z przeszkodami. Ta e, stara, czyli Natalia Biela, która broniła trofeum dopiero na miejscu szóstym. Minutę po Koralewskiej blisko dobiegła do mety.